Mane maneczko, z tej strony deadgamer kropka p l. Dzisiaj, tak, otwieram megaboxa. Otwieramy megaboxa. Chcę otworzyć go na odcinku. Zobaczymy sobie, jakie mam szanse na legendę. zero kropka zero dwa cztery zero. Na Epico mam bardzo dużo, na Super Rara mam nawet jeden procent aż. Dobra, to czekajcie, sprawdzę to się, czy tylko to się nagrywa. Dobra, to lecimy z mega... Czekaj. Nie skin Popcorn Rico, tylko tu. Halo, halo, Brawl Stars, Brawl Stars. Czekaj, czy to się nagrywa? Czekajcie. Okej, to się nagrywa. To otwieramy tego mega boksika. O, jest ze mną mój widz.
Siemanko.
Zapraszam też na jego kanał. Dobra, otwieramy tego me- megaboxa. Megabox właśnie wlatuje na moje konto. Nowy zadymiarz! Nowy zadymiarz! Nowy zadymiarz. Yy, dwadzieścia osiem punktów do Pam. dwadzieścia jeden do Rosy. trzydzieści do Gina. trzydzieści dwa do Shelly. trzydzieści siedem do Penny i... Mortis! Mortis! Mortis mi wypadł! Mortis! Dobra, i gemy. U, aż dziesięć, dobra. Zagramy sobie dzisiaj Mortisem. Moim nowym zadymiarzem mitycznym. Kolej, kolejny zagramy tutaj chyba Top Hatem. Bardzo mi się podoba. Oto jest mój nowy zadymiarz Mortis, sąsiad Menda Power Cube'ów. Yy, to jest też mój, yy, to jest yy, też yy, mój widz, to jest też youtuber, ma kanał progamer kropka p l. Zapraszam na jego kanał, ale naprawdę, mam Mortisa. Dobra, ciśniemy. Siu. Sąsiad Menda. Jun, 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 jun. Dobra, gram pierwszy raz Mortisem, jestem podjarany. On bije dziewięćset. Dobra, czekaj, muszę, czekaj, ja będę tak. Uciekam, run. Dun, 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 run. To jest taki sąsiad Power Cube.
Ginę! Uciekaj. Dobra, dobij go.
Uderz! Okej, uciekam, uciekam.
Uciekaj, uciekaj tym atakiem.
Uciekam, czekajcie. Moi widzowie, wiecie, że bardzo nienawidzę Mortisa, ale chyba go jednak polubię. Mortisa.
I zapraszam do klasu, do klanu zio-, Ziomki D D Ty.
Penny tu idzie.
To jest klan moich widzów. Czekaj, uciekamy.
I twój typie.
I mój, mój klan, zapraszamy. Mój kl-, jest dużo widzów moich.
Dużo widzów jest.
Mm.
I jakieś randomy też są.
No, są randomy.
Ale polskie zawsze są.
Wszyscy to są Polacy. Jeżeli chcesz, jeżeli chcesz, yy...
Miła atmosfera.
Słuchajcie, muszę uciec, bo Bull mnie goni. Dobra, ten, yy, ten, ten odcinek będzie udany.
No nie ten... Ten Daryl.
Pierwszy yy, odcinek, w którym dostałem nowego zadymiarza. Z Megaboxa otworzyłem i wyleciał mi kto? Pan Mortis, sąsiad Menda, który kradnie power... Run, run, dun, dun, run, dun, run.
No dawaj mi. Uciekaj, uciekaj.
Dobra, uciekłem. Ja z moją łopatką tak sobie ranuję, jak typowy Menda. O nie, niup. Niup, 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 niup. Odwalcie się. Odwal się, Daryl. Weź go, bij tam na daleko, ja się muszę podleczyć trochę. Sąsiad Menda musi robić run. Dun, dun, dun. Chcę, chcę. Dobra, nie wyszło, ale jest nowy zadymiarz. Jest nowy zadymiarz, Mortis. Ale fajnie, bardzo fajny zadymiarz. Dobra, otworzymy sobie Brawly Boxa. Tak, i niedługo mam Tika. Dobra, Mortis. Mortis, Mortis, tak, tak, tak. Wiecie, ten odcinek będzie udany. Robię sobie moje logo Mortisa, żeby każdy widział moje zadymiarze. No widzicie, no ja jestem taki, wiecie, no ja to dobra, piszę na klanie, dropłem, mam Mortis, dropłem na odcinku Mortisa. Czekajcie, bo coś mi ścięło. Dobra, piszemy. Polska klawiatura. My Mortisa na odcinku. Piszemy. Dobra. Dobra, gramy drugiego showdowna.
Dobra, lecimy. Moja nazwa nie jest adekwatna do mojego kanału. Jeżeli więc jeżeli jesteś widzem, to moja nazwa w Brawl Stars to jest fifiplay kropka p l. Mm.
Stary pomysł na kanał.
Stary pomysł na kanał w ogóle to był, ale wiecie. Na razie teraz mam nazwę Dead Gamer, dlatego teraz moim logiem może zostanie Mortis. Takich sąsiad Power Cube'ów. Myślałem, że mi Bibi wyleci, wiecie? Ale opłacało się kupić tego megaboxa, wiecie? Wiecie, ile zbierałem? Ty wiesz, nie? Ile, jak długo zbierałem.
No wiem, no wiem.
Dobra, muszę uciekać. O, dzięki, że mnie podhealowałeś. Tam jest w tych krzakach Frank. Uciekam, uciekam, uciekam.
Szybko sobie nabiję zaraz ulta.
Czekaj, przyjaciół, lejemy się.
Ja sobie ulta nabiję.
Uciekaj, run. Dun, dun. Czekaj, ja muszę uciec, bo tu, ja myślę, że tu ktoś w tych krzakach się...
Będzie mógł być gruby podjazd.
Ach. Gruby podjazd.
Dobra.
Run. Dun. Czekaj, bo mam mało H P. No bij go, bij go na daleko, ty masz większy zasięg.
Wow.
E. Ale ja go nie podjadę tym Mortiskiem. Czekaj, run, run, run. Dun. O nie, tick, run. O nie, głowa, głowa.
Głowa. Dobra, zabiłem go.
Ja mogę sobie przed nim uciekać. No, zabiłem Tika.
Zabiłem.
Dobra, yy, chciałbym rzucić tego nietoperze. Sprawdzić to w ogóle w praktyce. Teraz camping. Teraz typowy camping.
Nie, dobra, tego na John Cena.
John Cena. Na, naprawdę typ się nazwał John Cena.
O, Harvey. To jest ten... To jest ten...
No nie, to jest ten tik. I boom go rypnie, rypnie go.
Knubs.
Ale ładnie.
Zabierz tego porkiepsa.
O, ale fajne są te nietoperze. Fajnie są. E, udało się wygrać showdowna Mortis. Teraz zagramy może sobie tego, tym Mortisem bez czapki.
No. Nabijesz dzisiaj ze mną y, Bobo?
Dzisiaj na odcinku będziemy u niego wbijać, bo tak, ktoś mi coś napisał. O, e, no, dropłem Mortisa. Dropłem Mortisa. Tak.
Graj bez czapki.
A, wziąłem z czapką, tak? No, ale, ale pro jest Mortis, Mortis, Mortis. Myślałem, że dropnę Bibi.
Ja chcę chociaż drobnąć, tylko żeby z tego megaboxa mojego nie wyleciał nubski jakiś super.
No, ja miałem aż jeden procent na super rara, ale ja chyba mam już wszystkie super rary.
Ja mam oprócz... Ja nie mam Karla i Daryla.
Ja mam wszystkie super rary.
Ja wolałbym dropnąć Piper.
Ja mam wszystkie super rary, wiecie? I Piper, byś chciał, no dobra, graj, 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 ready, ready, ready.
Piper.
Tutaj na ciebie czeka. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum.
Cicho weź.
Może zrobię jeszcze odcinek z graniem tym, Lanebreakerem, bo nabiłem sobie.
Nagrywa się w ogóle.
Czekaj, sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się wszystko. Wszystko na legalu, panie.
Czekaj, run. Dun, dun, dun. Idę tu power... Chodź ze mną tu po Power Cubesa.
Ja idę tam po dwóch.
Bo ja go sam nie ubiję.
Ja też go sam nie ubiję, ale jakoś tam sobie dam radę. Mam powiększony damage, więc
Ja biję moją łopatą tego tysiaka.
ty już nie zabijesz.
Mm, mm.
Ja już mam.
Dobra, czekaj, bo ja, mam, ja muszę sobie ładować ten atak.
No dobra, to
Taki glitch? Nie, myślałem, że nie da się.
uciekaj.
Bo kiedyś był taki glitch, że mogłeś niszczyć ściany Mortisem. No, czekaj, muszę...
A nie!
Czekaj, muszę uciec, bo...
A, ja go widzę.
Ja jestem umy...
<laughs> Siema.
Siema, ziomek. Ja sobie robię takie run. O nie, run, run, run.
Siema Jeniu. Siema Jeniu. O, twój, twój koleżka.
O, siema, mordo. O nie, ten Daryl ukradł ten... Chodź stąd, uciekamy stąd, uciekamy.
Dalej ukradł. O, dobra, dobra.
Ten Daryl ucie... ukradł Power Cube.
O.
Chodź, to ja...
Teamujemy się.
Czekaj, ja się schowam tu w jednym krzaczku.
Teamujemy się.
Taki typowy bambol. Run. Uciekam, uciekam, uciekam.
Nie, teamujemy się.
Nie, bo ten typ nie chce się teamować. Uciekaj, nie bij, nie używaj ulta.
Nie,
Ja ucieknę sobie. Wezmę twoje power cube. Uważaj, tam u góry.
a ja mam ulta, więc.
Tam jest u góry Bibi. O nie, ona mnie pierdzieknęła. Dobra, czekaj. Tamten Darryl ma dziesięć, do niego nie podchodź, on zaraz ma ulta, ja to wiem. Przyjacielstwo, mo dwa Mortisy. Przyjacielstwo. Siemana. Bziu, bziu. Kłamane, kłamałem, run. Dun, dun, dun. No nie, no nie, nie wyszło mi sąsiad. O nie,
No dobra, ja tam się poddaję, bo oni mnie zabiją, zatłuką mnie.
no, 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 ja bym mógł to przeżyć.
Prawie.
<laughs>
Jakbyś przeżył, to bym się leczył i byś wygrał.
O, trzecia ranga na Mortisie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, że otwieram megaboxy, to za każdy like, jeden like to jest jeden Brawl Box. sto lajków, jeżeli zostawicie dziesięć lajków, to w, za cztery odcinki, za cztery, bo nie wbiję długo, aż tak szybko, albo za więcej odcinków, to niedługo będzie megaboxik. Tutaj ja się tu kozaczę Mortisem, tutaj naprawdę ja myślałem, że dropnie mi Bibi.
Ja chcę Piperkę.
No, widzicie, on chce Piperkę. Choć moje konto jest takie pro, że ja już mam dwa mityczne. Jeżeli jesteś stałym widzem, to wiesz kogo, a jeżeli nie, to wejdź, to zajrzyj w ten, na ten kanał częściej i zajrzyj w odcinek yy, mamy nowego, mamy nowego mitycznego zadymiarza, czy coś takiego. Coś w te gusty.
Krótki film z Genę. <laughs>
No, krótki film z Gene.
Jeżeli wiesz, kto to jest. No, jesteście moimi... No tutaj są moi głównie stali widzowie. O nie, Brock mnie tu bije. Run. Dun, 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 dun.
Noob. To był noob.
Wiem. No wiesz, no ja dopiero dropłem Mortisa. Czekaj, ja sobie się tak na niego zczaję.
Ja nim już grałem.
U kogo? Run, run! U, ale mi wyskoczył z krzaków.
No prywatnie.
Ale mi wyskoczył drań z krzaków. Drań z krzaków mi wyskoczył. Rzuć mortar.
Nie.
Nubku.
Musisz być ty, jako tam ty będziesz. Ile dostałeś?
Minus zero.
Minus jeden.
Dobra, weź ready anytime. Czekaj, sprawdzę, czy to się jeszcze nagrywa. Nagrywa się, dobra. Tu wracaj tam, kulko dziwna.
Wiesz?
Dobra, jestem, ale dopiero mnie zres.
Pomóż mi, bo ja zadaję dziewięćset dwadzieścia cztery.
A ja tylko dziewięćset. Mm. A, a ja muszę mieć ataki, żeby uciekać jak sąsiad Menda.
Bru.
Uciekaj, uciekaj.
Brawl.
Ja jestem uciekacz, ja uciekam. Ja uciekam. Ale mnie laguje.
To jest Dashing Assassin.
Co?
No Mortis.
Dashing Assassin, czyli uciekający morderca.
Tak? Nie.
Ja mogę unikać pociski Tika.
Uciekaj, ty. <laughs> Nie, dobra, noobs.
<laughs> Wiem.
Daj się ci do tego. O, koparka!
Nie, bo tam jest da tam, tam jest Daryl, ona, ro ona robi koparkę. What, what, what?
Ale porobił.
Czarodziej. No bo wiecie, ja mam tutaj taki słaby internet. Ja i tak mam oczywiście minus zero. Czekajcie. Teraz zagrajmy sobie Bounty. Bounty.
Banki. Dlaczego banki?
Bounty. A potem zagramy sobie Mortisem Big Game'a. Zobaczymy, czy będę dużym gościem, bo jak tak, to będzie fajnie.
To sobie y, zużyj całe etykiety, żebyś miał na skrzynki.
A tylko dziesięć.
No to zużyj całe.
Jeżeli jesteś moim długim widzem, a jeżeli jesteś nowym widzem, to polecam ci zasubskrybować mój i kanał ProGamera, czyli mojego widza. Run. Run.
No nie tak całkowicie widzę, ale dobra. Ale możesz, można tak nazwać. Pomóż Tiku.
Weźcie go zabijcie, bo on mnie zabije. Mortis to jest taki, wiecie, on bardziej na gem graba.
Jestem Piperem.
Ale ten mój internet prima sort mnie niszczy. Ten mój prima sort internet. Poza strefą tylko sto giga, a ja jestem poza strefą zasięgu. To wiecie, to tylko sto giga to jest. To ja nie mam na, na czym nagrać odcinka.
Ja.
Wow, Mortisie! Naprawdę on ma dziewięć coś H P i ja go jeszcze nie mogę zabić. Do ciula.
Ja mam cztery, jest.
Czekajcie, ja czekam na nietoperze, ja czekam na nietoperze, ja się schowam tu w krzaczkach. Klamer.
Ja dostaję ogień.
O, ole Mortis, ole drań, ole drań, ole drań.
Ale zabiłem.
Znowu nietoperzami mnie pierdyknął.
Ja zabiłem sobie tego typa. Teraz nie gincie, nie gincie.
No ja nie mogę, jak ja mam nie ginąć? No jak tu Mortis, sąsiad Power Cube'ów, kradnie Power Cube'y, który... W końcu go zabiłem, jej!
Ja go zabiłem. A nie, ty, ty zabrałeś mi killa.
Ale ja zabi... Ja mo... Ja zabrałem Mortisa.
A ja tutaj położyłem mortarka.
Nie, bo tu Mortis zaraz przyjdzie tymi krzakami, tam co są, tymi tamtymi krzakami zaraz powróci.
No zabiłem. A, mówiłem.
No <laughs> mówiłem! Ja, ja czytam w myślach.
Zabij go! Dobra, ja muszę mi... Życie, życie, życie.
Tego...
Życie to tik, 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 nie.
Kur... Nie, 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 run. O nie, dobra.
Każdy zginął, tylko ten tik nie może zginąć.
Strasznie. Jak to Tik? Ty nie możesz zginąć.
Dobra, dobra, dobra. Ty też nie możesz zginąć.
Run. Oś.
Dobra, teraz może...
O nie, nie walcz!
O!
Zasłoniłem cię.
Nie zasłoniłeś tego tika. Tak to byśmy i tak, i tak wygrali. <laughs> Dziesiąta ranga na Penny.
Ale... E, fajny Mortis jest świetnym zadymiarzem. Jeżeli ktoś go dropnie, to wiecie, to polecam mm,
Gra w parze.
podrzucić sobie, wbić do mojego, na mój kanał i sobie, wiecie, pogracie ze mną, wbić do mojego klanu. Sobie ze mną pogracie, ludziska.
Dobra, teraz.
Czekajcie, ludziska, bo tutaj Mysy Girl Gumzelek.
Masz nabić trzydzieści puszek. trzydzieści puszek.
Polecam, pole, polecam wam właśnie ten klan. Tutaj są takie prosty jak nawet pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Ja zaraz mam cztery tysiące za trzydzieści puszek.
No to trzydzieści puszek to ja mam bobo.
Osoby poniżej trzysta puch senior.
Bo, no.
Klan y, Yty Deadgamera. Trzy pucharki, se, trzysta pucharków senior po tygodniu nieaktywności ranga niżej, po dwóch tygodniach kick, nie? Tylko dla aktywnych. Zapraszamy widzów deadgamera kropka p l i aktywnych graczy. A zobaczymy.
A ja to przeczy przeczytałem jako akt groszy.
Zobaczcie. Wezmę jakiś, nie wiem, jakiegoś mojego znajomego. Yy, tutaj gdzieś Prokoksu. Nie wiem, kto to jest, ale...
Do koksu? A, już wiem kto to jest.
Kozy.
Albo koksu z mapy, o.
O, <laughs> Prokoksu jest w klanie koksy kropka p l. Zobaczcie, jaki nubski klan Seba Salos i Prokoksu. Yy, oni są w jakimś nubskim klanie.
Ja mam więcej od ciebie.
Gram Mortisem. Mm, ale fajna mi się strasznie jara tą lampką. Tą lampką mnie to perzą strasznie się jaram. No graj, grubasku.
Nie jestem gruby, ty.
No graj, tłuściochu jeden.
Ej no.
No, no poko jest gruby.
Aha. Myślałem, że o mnie mówisz, a nie jestem po pierwsze klubu.
Patrzcie, run.
Nie zabieraj mi tego powerpunktu.
No, no wiesz, no ja jestem sąsiad.
Jako złapię trochę.
Ja go złapałem.
Nie, nowe. Hmm.
Czekaj. Zaraz, zaraz cię dorwę i dostaniesz tą, tą łopatą w twoją gębę twoją.
Chciałem się zrobić. No, krowik to jest.
Dawaj.
A, to, to
Run. Ul, u, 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 u.
Małpa jeden mnie zabiła. Małpa jeden.
W ogóle się nie strzeliłem. Jak mnie, jakim cudem zabili najlepszego gracza na Podlasiu.
Ja będę się lampić w krzaczkach.
Bo powtarzam, nie jestem na Podlasiu, jestem na Pomorzu.
Weź idź po tamtą skrzynkę, jak
Dobra, idę, idę, czekaj, bo mi tu tak zacina, że wiesz.
Nie zacinam, zacinam.
Ja tą łopatą to będę bił pięć lat.
Ja jutro...
Walka, kto zniszczy pierwszy Power Cube'a? Ja go zniszczyłem.
Ja też!
Run. Dyn, dyn. Ucie Uciekam, bo żeś się spierdział.
Dobra, ja się... Nie, nie spierdziałem się, to jakiś tam typ się spierdził.
Wcale nie.
No naprawdę nie.
No naprawdę nie, ale...
Slime H D, gin.
Ale Poko się spierdział. O nie, tu jest Leon, tu jest, tu jest, tu jest typ, który nazywa się Leon.
Nie.
I on myśli, że ma Leona. To jest tak naprawdę gra Bubu. O nie.
Nie, on się nazywa Soros.
Ale tam był jakiś Leon.
Soros.
O jeden ciul.
Soros.
No dobra, uciekaj, bo tam jest drugi Leon.
Inferno Dragon.
No, naprawdę.
Spadaj Inferno Dragon.
Dlaczego wszyscy mają na jakieś dziwne nazwy i nazwy z Clash Royale? What? Tak, tutaj ktoś jest w tych krzaczkach. Ja to... O, ja ich widzę!
O, ja też.
Ale się wystawili. Teraz gdybym miał ulta Franka. Albo mój ult. Tymi nietoperzami.
Znowu są w tym samym miejscu.
<laughs> Naprawdę.
<laughs>
Siema i... En Inferno Dragon się nazwał. Nie Inferno, tylko Inferno.
O, nawet z Nita. <laughs>
<laughs> Daw dawaj, dawaj.
Dobijać.
Dawaj, dawaj. Lecimy. Run. Run, run.
Soros, zabij Sorosza, zabij Sorosza.
Ja nie ma. Nie, bo mnie głowa Tika goni.
Dobra, i tak spadłem.
Ona trzy tysiące pięćset. A ja nie. No ja dostałem siedem punktów.
A ja spadłem, dodając siedem punktów.
<laughs> To moja logika na polskiego Janusza. Kur.
Dobra, jeszcze kilka gierek.
Mi brakuje właśnie... Ile ci brakuje?
Nie, nie.
Czekaj, zobaczę twoje puchary.
Mam siedemdziesiąt dwa.
Ja mam też siedemdziesiąt siedem.
No to trzeba nabić.
Gram moim Mortisem, którego otworzyłem w Megaboxie, nie?
Ty będziesz wtedy grać Tikiem. Ty będziesz grać Tikiem.
Jeżeli zapraszam, jeżeli jesteś osobą, która właśnie przewinęła do momentu gameplayu, To polecam ci się cofnąć. Jak, w jakim momencie grałem, ten, y, otworzyłem Megaboxa na promce, tak, no bo ja Janusz promocji, wiecie, wszystko na promce.
I zabrałem sam.
I wypadł mi taki oto pan, yy, łysy, jakby go nazwać. Musi, powiedzcie mi imię dla mojego Mortisa.
Dobra, ja go nazywam Łysa Patelnia.
<laughs> Czemu łysa patelnia?
No bo że łopatą, no to co, patelnia. Łysa patelnia. Patelnia.
Ej.
Patelnia! Patelnia, zabij go, patelnia. Patelnia nas.
No nie, pojechał.
Łysa patelnia.
Max Gord.
Uciekaj, łysa patelnia.
No pykaj! O nie mo... Run, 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 Frank, run.
Uciekaj, łysa patelnia.
No nie, a tam u góry...
Łysa patelnia. Mamy...
No nie klep się z nim.
No nie, ja chcę nabić sobie ultę.
Ty masz już ulta, ja, ja powinienem sobie nabić i rzucać tak w tych takich nubskich typów.
O, dytko.
Taka, taka Bibi nie ma ze mną szans właśnie.
Pa.
Tak jak...
Taka Bibi ma taki crow, no, Red Crow. Crow, który jest w filmie z Dead Crowem, X D.
O, uważaj, guma będzie lobowała.
Lob, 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 lob.
Dawaj go. Run, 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 run.
U. Uciekaj tym atakiem.
Run, run. <laughs> Jaki czarodziej!
Imię.
Nie, ja mam minus zero. No wiecie, no Mortis, no, no sąsiad będę zawsze ma minus zero, no nie, no wiecie, no. Możecie, jeżeli jesteście w moim klanie, to możecie dodawać mnie do friendów. Ja będę pierwszy.
A ja nazwałem swojego Dynamike'a Dynasmrod. To jest jego imię.
<laughs> No słyszycie, no.
Dynasmrod. A to jest łysa patelnia.
Ten, y, pucharki są od zera, typ jest otwarty, klub tak to jest Y, P, osiem, Q, V, dwa, P, dwa. Czek.
Zapiszcie se, albo w, li, w linku będzie.
Za... Nie, nie w linku. Nazwę dam po prostu w opisie, ponieważ nie potrafię robić linków.
A.
Wiem, że to jest dziwne, youtuber, taki wiecie, że ja tu wszystko sam montuję, a tak naprawdę linków nie robię.
A.
Ja muszę sobie zamówić, kupić montażystę. <laughs> Będę musiał ugadać się z moim kolegą.
Czyli z kim?
Nie musisz wiedzieć, bo go nie znasz.
A.
Ja znalazłem takiego fajnego montażystę na Messengerze.
Czyli Dynasmrod.
No naprawdę. Jeżeli chcecie nazwać go Łysa Patelnia, jak nazwał go mój widz.
Ja napiszę w opisie. Nie, nie, nie w opisie, tylko w komentarzu. Łysa patelnia rządzi. Łysa patelnia. I Dynasmrod.
Dla znajomych widzę w klanie.
Czekajcie, bo...
Ja rozdaję, bo on nie jest tak często aktywny.
Co ty chrzanisz? Ja tu...
Nie.
Dobra, czekajcie, bo...
Ja rozdaję bardzo.
Ono, ale wiesz, ja stworzyłem ten klan.
Dynasprut.
I ja od niego dbam. Codziennie.
Dwa. Śmieszne. O, Dynasprut zabił.
No.
Pron.
No pyknij go prądem. Czekaj, bo tam jest rikoszet w tych krzaczorach.
Glotine. Glotin.
Dobra, czekaj, ja sobie tak pójdę do niego.
A! Umarłem.
Idę do niego łopatą.
Oła!
O nie! Zrespił mu się Daryl. Fuck, dlaczego tu są same Daryle? Ale ja, gdybym się tak chamsko zlamił i z tymi pięcioma powercubami tak w tym krzaczku, bym siedział cały mecz. A, widać mnie, nie?
No widzisz.
Nie, teraz mnie nie widać i mogę się drapać po nodze.
A ja cię widzę w tym miejscu.
Tak mnie widać?
No i tak cię widzę, bo jesteś w drużynie.
Ale ogólnie widać mnie tak, czy nie?
Przez, przez tę dziurkę tak.
Czekaj, bo...
Ale z, nie, nie zginiesz. Nawet krzesło nie rozwalę.
Czekaj, bo...
Ale zabiję cię.
No nie! Run! Dun, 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 dun.
Ale...
No prawie go miałem na strzała. To jest menda. Kur...
O!
Kur... Kur...
Misiek. Kura minus dwa.
Kur... Kur... Minus dwa to mnie zniszczyło. Ja ci po... Zagraj tą. Ja jestem na blisko, to ty musisz wziąć kogoś dystansowego.
Tak.
Weź Poco. A skąd ty...
No dobra.
A jakim cudem ty masz taką fajną chmurkę?
No ona jest za późno.
Taką chmurkę ryjek. Ja też ją mam. I mam takiego gangusa.
<laughs>
Takiego gangusa łysapała. To jest taka łysa pała, która... To jest taka trochę G T A.
Mm. No może.
Patrzcie, brakują mi tylko dwie legendy, nie? Dwa, jeden metek i Bibi. No i Tik. No i wiecie, no i pucharki. Dobra, to gram teraz solo. Zagramy sobie Mortisem, jak to się tu sprawdza. Odeszłem od klubu mojego widza. Od tego klubu, co ja gadam. Drużyny. Dobra, lecimy sklepom na skrzyny. Te... Teraz ja to będę... Dobra, czekajcie, bo mam chwilę. Zrobię krótkie cięcie i wrócę po cięciu, ok? Dobra, czekajcie, bo teraz muszę znaleźć to do cięcia. Krótkie cięcie. Dobra, wracam po cięciu. Jestem już, yy, wiecie, czekajcie, wiecie, ten, yy, sprawdzę, czy to się w ogóle nagrywa. Dobra, nagrywa się. Jestem po, wracam po krótkim cięciu.
Dobra, muszę to jakoś wygrać, wiecie, no, mam skalama. Się tak trochę w krzaczkach i tyle w temacie. O nie. Tyle. Tak się zalampiłem w tych krzaczkach. U, ale mnie było przez chwilę widać. Jest trzech zadymiarzy, ja jestem jednym zadymiarzem. Ja będę tutaj tak, wiecie co? Ja sobie tak szczaję się i będę czekał, aż w końcu oni się sami wybiją. To jest moja taktyka na wbijanie rangi, wiecie? Ja się nie lubię zbytnio klepać, bo wiesz.
O, podleć.
O, kradnę Power Cube tej Piper. Run, run, nie mogę się dać trafiać, wiecie o tym, nie? Bo im Piper jest dalej, tym zadaje więcej.
Oj. Ale lag.
O, o, ale ładnie trafiła, ale ładnie trafiła. W tym odcinku to chyba byłoby na tyle.
Piąta ranga na Mortisie. Ale ty już masz zaraz klipy.
To będzie tyle w tym odcinku. Zostawicie la- jeden like, to jest jeden Brawl Box. Dobra, siema. Jestem, ja byłem Dead Gamer. To jest odcinek z Mortisa. Siema, cześć.